Nasz program Bezpieczny Gabinet obejmuje najwyższe standardy higieny i bezpieczeństwa. Większość gabinetów jest otwarta, a nasi protetycy pozostają do Państwa dyspozycji. Przy wejściu do naszego gabinetu każdy pacjent dezynfekuje ręce. Każdy pracownik gabinetu nosi maseczkę ochronną oraz przyłbicę. Protetycy zakładają maseczki ochronne, przyłbice oraz rękawiczki jednorazowe. Wizyta zaczyna się od krótkiego wywiadu medycznego. Nasi pracownicy dezynfekują ręce przed kontaktem z każdym pacjentem. Dezynfekowany jest także sprzęt medyczny. Badanie zaczyna się od sprawdzenia drożności przewodów słuchowych. Następnie w kabinie ciszy przeprowadzamy audiometrię, która sprawdza próg słyszenia pacjenta. Polega ona na sprawdzeniu reakcji pacjenta na dźwięki o różnej wysokości i natężeniu. Na koniec wizyty protetyk omówi z Państwem wynik przeprowadzonego badania i zaplanuje kolejne działania. Zapraszamy do naszych gabinetów. Najbliższy oddział Słuchmed znajdą Państwo na stronie w w w kropka sluchmed kropka p l.